W takim nastroju zostanie i nasze wnętrze jest o wiele pełniejsze. Jak widać, ja się takimi ćwiczeniami bardzo dobrze ogólnie rozgrzałem. Czuję się świetnie. To nie musi być bieg, jak ja biegam, nie muszą być ćwiczenia w lesie, te typowe takie na pograniczu sportu. Tai chi jest również bardzo dobrym lekarstwem, tą apteką zdrowia dla każdego z nas. No a tym bardziej w tym naszym wydaniu europejskim, gdzie są w tym bardziej ćwiczenia złożone na nasze przemyślenia, na nasze umiejętności i nie są aż może do końca tak trudne. Wszystkiego dobrego życzę, zdrowia. Mój szacunek.